Czy zdarzyło Ci się kiedyś obudzić pośród nocy i zastanawiać, co właściwie działo się w Twojej głowie podczas snu? Dlaczego śniłeś o lataniu na dinozaurze albo rozmowie z gadającym kotem? W dzisiejszym odcinku rozwikłamy tajemnicę dziwnych snów i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co dokładnie dzieje się w naszym mózgu, kiedy śpimy. Przygotuj się na fascynującą podróż pełną niespodziewanych ciekawostek, które mogą Cię naprawdę zaskoczyć. Kto wie, może dowiesz się czegoś, co zmieni Twój sposób myślenia o snach na zawsze. Sny to niesamowity proces, który od wieków fascynuje zarówno naukowców, jak i artystów. Aby zrozumieć, dlaczego bywają tak dziwne, warto najpierw przyjrzeć się temu, co dzieje się w naszym mózgu, gdy zapadamy w sen. Nie jest to jednak takie proste, bo nasz mózg pracuje wtedy na kilku poziomach jednocześnie, wciąż skrywając przed nami wiele tajemnic. Podczas snu nasz organizm przechodzi przez różne etapy, z których każdy ma swoje unikalne funkcje. Dwie główne fazy snu to N R E M i R E M. Faza N R E M jest odpowiedzialna za regenerację ciała i utrwalanie wspomnień, co czyni ją niezwykle ważną dla naszego zdrowia fizycznego i psychicznego. Natomiast w fazie R E M nasz mózg staje się wyjątkowo aktywny, a nasze oczy wykonują szybkie ruchy pod powiekami. To właśnie wtedy pojawiają się najdziwniejsze, najbardziej surrealistyczne sny, pełne kolorów i nierealnych zdarzeń, które mogą zadziwiać swoją intensywnością. Dlaczego nasze sny tak często wydają się być kompletnie pozbawione sensu? Winowajcą jest tutaj kora przedczołowa naszego mózgu. Ta część, która odpowiada za logiczne myślenie i racjonalne podejście do rzeczywistości, podczas snu jest praktycznie wyłączona. To właśnie dlatego akceptujemy w snach rzeczy, które na jawie wydawałyby się absolutnie absurdalne. Na przykład, czy kiedykolwiek śniło ci się, że biegniesz na egzamin i goni cię potwór? Naukowcy mają również inną teorię tłumaczącą powstawanie snów, znaną jako teoria aktywacji syntezy. Według niej sny to nic innego jak efekt przypadkowych impulsów w naszym mózgu, które nasza świadomość próbuje poskładać w logiczną całość. To dlatego czasem śnimy o rozmowach z gadającymi zwierzętami albo przeżywamy przygody rodem z filmów science fiction. Mózg po prostu szuka sensu tam, gdzie go nie ma, co daje efekt w postaci dziwnych, niekiedy nawet absurdalnych snów. Nie tylko nasz mózg decyduje o tym, jak dziwne będą nasze sny. Na ich treść mają wpływ także czynniki zewnętrzne, takie jak nasz styl życia, codzienny stres, dieta czy nawet nawyki związane z oglądaniem telewizji.
Warto zwrócić uwagę na to, co robimy tuż przed snem, bo to właśnie te ostatnie chwile przed zaśnięciem mogą mieć decydujący wpływ na to, co zobaczymy w naszych marzeniach sennych. Na przykład jedzenie ciężkostrawnych posiłków tuż przed pójściem spać może prowadzić do bardziej niespokojnych i intensywnych snów. Z kolei maratony seriali czy długie godziny spędzone na graniu w gry komputerowe mogą wpłynąć na to, że elementy tych aktywności przenikną do naszych snów, tworząc zaskakujące i nietypowe scenariusze. Na koniec mam dla Ciebie kilka ciekawostek o snach, które na pewno Cię zaskoczą. Wiedziałeś, że około dwanaście procent ludzi regularnie śni w czerni i bieli? Co ciekawe, liczba ta była znacznie wyższa w czasach, gdy dominowała czarno-biała telewizja. To niesamowite, jak kultura może wpływać na naszą podświadomość. Czy słyszałeś o świadomym śnieniu, zwanym również lucid dreaming? To niezwykły stan, w którym jesteśmy świadomi, że śnimy i możemy kontrolować przebieg snu. Niektórzy ludzie trenują specjalne techniki, aby osiągnąć ten stan i przeżywać w snach rzeczy, które są niemożliwe na jawie. Najczęstsze motywy koszmarów, takie jak spadanie, bycie ściganym czy utrata zębów, są wspólne dla ludzi na całym świecie. Wygląda na to, że nasze podświadome lęki są bardziej uniwersalne niż mogłoby się wydawać. Czy któryś z tych motywów pojawia się także w Twoich snach? Sny to niezwykły świat, w którym nasze myśli, wspomnienia i emocje łączą się w surrealistyczne obrazy, czasem absurdalne, a czasem pełne głębokiego znaczenia. A jakie są Twoje najdziwniejsze sny? Podziel się nimi w komentarzach. Być może Twój sen zainspiruje nas do stworzenia kolejnego odcinka. Jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o tym, jak kontrolować swoje sny i odkrywać tajemnice świadomego śnienia, daj znać w komentarzu. Pamiętaj też, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków naszej serii. Do zobaczenia w kolejnym odcinku pełnym fascynujących ciekawostek.